Nie dąsaj się, a przecież ty wiesz, że
No co dzwonisz? Zaraz będę przecież.
No bo ja się stresuję. Jak egzamin?
Mm, jakoś dziwnie.
Zdałeś?
No, zdałem.
Ale fajnie!
Hmm.
Nareszcie nie będziesz się już stresował i frustrował. No ale jak było?
No tak dziwnie się czuję. Dziewięć razy tam już byłem, zawsze siedziałem w poczekalni, wsiadałem do samochodu, robiłem jakieś dziwne manewry na placu, jechałem na ulicę, pojeździłem, egzaminator zabierał mi kierownicę, wiózł z powrotem na plac, dawał kartkę, że nie zdałem, ja wpłacałem znowu mnóstwo kasy i wracałem przez godzinę do domu. No a tu nagle egzaminator nie zabrał kierownicy, sam musiałem na plac prowadzić samochód, żadnej kartki nie dał i o, mam więcej nie przychodzić.
Misiu, ty się dobrze czujesz?
No już jestem pod knajpą, czekaj.
To już nie chcesz wynajmować mieszkania koło ośrodka, żeby mieć bliżej?
Czekaj, zaraz.
Ale fajnie, że zdałeś. Cieszysz się?
Nie, przestałem się martwić.
Kocham cię i je.